Amigowy Kojot. Dzisiaj mam dla Was zagadkę. Zagadka będzie dotyczyła jednego tutaj z pokazanych przedmiotów, akurat nie tego. Jak zapewne wiecie, w Polsce odbywają się czasami w różnych miejscach różnego rodzaju targi staroci, jarmarki staroci, jarmarki antyków. Można na nich znaleźć różne ciekawe rzeczy i właśnie z jedną z tych rzeczy będę miał dla Was zagadkę. Tutaj mam takiego łabędzia wykonanego z kamienia mydlanego. Tego aparycja pokazuje, czym jest, bez żadnego, bez żadnego, bez żadnej zagadkowości. Jest on kupiony akurat w sklepie z rzeczami indyjskimi, o ile się nie mylę, nie na targu staroci. Tylko pokazuję go z tego powodu, że jest wykonany również z kamienia mydlanego. Natomiast zagadka będzie dotyczyła innego przedmiotu. Odsuwamy. I tak. Mamy tutaj coś takiego. Zakupiłem to osobiście na jarmarku staroci i w związku z tym będę miał dla Was zagadkę. Chciałem się za Was zapytać, co to jest, oprócz tego, że jest to prawdopodobnie krokodyl, raczej krokodyl niż aligator. Chciałem się dowiedzieć, z jakiego on pochodzi rejonu od Was, bo niestety ja nie jestem w stanie się dowiedzieć, ani również sprzedawca nie wiedział, z czego to jest. On wykonany prawdopodobnie nowocześnie, nie jest to jakiś specjalnie antyk. Już widać tutaj ładnie wyszlifowane przez jakąś szlifierkę spód. Wyfrezowane właśnie otwory. W środku znajduje się również taki mały krokodylek. No i czasami, jeśli trzymamy różne rzeczy w domu, to chcielibyśmy wiedzieć, czym tak naprawdę są, albo do czego służyły, albo też co przedstawiają. Dlatego jeśli ktokolwiek z Was wie, czymże to jest, to niech napisze mi w komentarzu. Będę bardzo wdzięczny za odpowiedź. Krokodyl jest, jak widzicie, no, w porównaniu z dłonią nie jest za duży. Były różnego rodzaju te krokodylki. Widziałem w internecie również podobne rzeźby. Tylko chciałem wiedzieć, skąd wywodzi się ta tradycja, czym, czym to w ogóle jest. Dlatego jeśli ktoś z Was coś wie, proszę bardzo, piszcie w komentarzach. Ja Wam dziękuję. Do usłyszenia następnym razem.